Aj! Jeszcze raz. Zobaczymy, czy Robert wyjdzie.
Odprawiony.
Dawajcie, panowie, dawajcie. Trzymaj tam go, no. Trzymaj go tam. No.
Ale to ma jebnięcie, kurwa, ty.
Serio?
Adi, Adi. Jesteś tam? Jesteś tam?
Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Adrian Trucker Paker. Ciężaróweczka przygotowana na zlot, bo idziemy do Kopytkowa, tam będzie Robert Burneika i będzie się działo. Oj, będzie się działo! A co u mnie się na podwórku dzieje? No jak widzicie, takie właśnie są dymy, kuźwa, takie właśnie są dymy. Dobra, to trzeba teraz zabierać się sprzęt, siłownię do ciężarówki. Jedziemy, jedziemy, bo tam będzie też ostra pompa, kuźwa, bo Robert powiedział Burneika, że nie będzie lipy. Nie, nie będzie lipy, no to nie będzie. Ale zanim jeszcze pojadę, to zawożę córeczkę na hokej. <laughs> No nie, żabciu? Ona sobie idzie potrenować, a tato się też jutro na weekendzie będzie trenował, no z Robertem Burneiką. No takie będą właśnie jajca.
Zjedź w prawo.
Dziękuję za informację, zaraz jadę, słuchajcie, ale muszę wam powiedzieć jedno. Ten nocny klimat w Mercedesie to jest normalnie przekot, co? Super, naprawdę super sprawa, już to kiedyś mówiłem, ale jest kuźwa mega opcja. Dobra, za chwilę dojeżdżamy do celu i działamy, działamy, bez wymóweczek. No i tutaj jutro będą dymy. Oj, to grube, tor jest ustawiony chyba dla jakichś samochodów rajdowych, z tego co tu widzę po śladach. Ale pierwsze co, to skorzystamy z myjni. <laughs> Dlatego, że myłem auto, ale zobacz jaka szyba już do tych robaczków. No cóż, od mycia przejechało jednak autko troszeczkę kilometrów. A tu lipy nie może być jutro, prawda? Prawda. Ale zobaczcie, co tu stoi. Ej, ale bym tak pośmigał teraz. To chyba trójeczka czy czwóreczka? Nie, trójeczka. Trójeczka. Dobry sprzęcior.
W ogóle, kurwa, dwa piwa wbiłeś.
<laughs> Co? Nie.
To jest ściemnia, Adrian.
No.
Ja pierdolę.
Nie, ja ci powiem, dwa piwka piję i mam fazę życia. <laughs> No, tak jest.
Nagrywasz to? Pierdolę, wy wszyscy nagrywacie, kurwa. Nagrywasz mnie?
No z youtuberami się spotkałem.
Cześć, cześć. Jesteśmy w Port Kopytkowo.
Jest naprawdę bardzo fajnie, no nie?
Bardzo fajnie, za chwilę zaczynamy zawody strongman.
No. Zobaczcie, już się dzieje, już są zawody strongman.
Zobaczcie, co się dzieje.
Dawaj, byku, dawaj!
No ci
I tylko trzy piwka wypił.
powiem ci, że będzie co robić.
Będzie co robić?
No.
Dasz radę jutro?
Przecież podniosłem.
<laughs> No też prawda, kuźwa, no podniósł. No dokładnie, no.
Ale nie będzie lekko.
Nie będzie lekko mówić, tak?
Spróbuj se.
O, kolega sprawdzi. To może zostaw sobie siły na jutro. Dobrze, patrz. I co, dasz radę? <laughs>
O.
Czekaj, ej, tylko dwa piwa wypiłem.
Dasz radę? Dasz radę?
Po dwóch piwach, rozumiecie to? Po dwóch piwach, kuźwa, co tu się dzieje? A co będzie jutro po trzech?
Jest moc, jest!
No, dokładnie, uwaga.
To, dajesz!
Dawajcie, panowie, dawajcie.
Andrzej! Andrzej! Andrzej!
Dawajcie, dawajcie. To już się dzieje.
Andrzej, no nie, no lipy! Nie ma lipy!
Ej, ale silna kobieta, ej, poczekaj trochę, no. Ej, zobacz jakie jajca, wiesz, jak ona silna jest?
No nie, ja to trzeba złapać.
<laughs> Ja cały czas to trzymam!
Nie tu, ale...
Trzymaj tam go, no!
Dobra, sorry.
Trzymaj go tam! No,
Ale ma siłę, ma siłę, no?
no mówię, że silna jest. Dzień dobry, dzień dobry, kolejnego dnia. Oj, wczoraj było mega wesoło, jak widzieliście. Andrzej, dyrektor z tego obiektu Kopytkowa, port Kopytkowo jest naprawdę mega, mega gościu, pozytywny, no wesoły, wesoły jest totalnie. Jajca takie były. A teraz wstajemy, ogarniamy się, bo dzisiaj przed nami jest naprawdę ciężki dzień, bo będzie się dużo, bardzo dużo działo. A ja kuźwa, ile może pospałem ze 4 godziny? No, takie są jaja. Kasia, gdzie my idziemy?
Tkaczykowskiego.
Do Tkaczykowskiego?
Tkaczykowski już tam pakuje bez nas.
A, już ćwiczy skurczybyczek, no nie? A tam jest prezes! No.
Cześć! Cześć!
Siema, byczku, kuźwa.
Dzień dobry, witamy tutaj prosto z Kopytkowa. Tu sam Maciek i Kate, kuźwa. Adi, jesteś tam? Adi. <laughs> Adi, Adi. Jesteś tam? Jesteś tam?
Adrian, wracaj do nas! Nie pij tych piw.
Nie pij piw, bo to wszystko będzie, wiesz. Wszystko będzie, tu się nagrywa wszystko.
Tkaczyk, boisz się już? Już się mówi trzęsie. Już się trzęsiesz, co? <laughs> O, o.
Nie zabijemy się?
<laughs>
To się okaże. Pytał, czy nie zginiemy, ja jeszcze nigdy nie umarłem, więc chyba powinno być dobrze.
Sprzątał! Aha! Moim zdaniem Tkaczykowski już ma mokro, a twoim? Już się mamy mokro. Tkaczyk, żyjesz? Żyjesz? <laughs> Co mówisz?
Ale to ma jebnięcie, kurwa, ty.
Serio? Ale <laughs> zesrany jesteś. A się trzęsiesz cały.
Masakra, masakra.
<laughs> Czyli jest dobrze, jest dobrze.
Mówi, że da karniaka później.
No.
Kasia, to jest 1.6 silnik?
Tak!
1.6, tak?
Ewidentnie. Ma klimę, widzę.
A to diesel pewnie?
Tak.
Diesel, to myślałem.
I się winda zatrzymała.
Same celebryty, kuźwa, no się widzie, no.
Same celebryty.
Tu DJ nam przyjechał, tak? DJ czy DJ, jak to się mówi? Mój angielski na internetach, jak to się mówi dokładnie, no.
DJ, DJ.
A DJ, a to o to mi to pasuje takie teksty, DJ i wiadomo o co chodzi, no nie, to DJ przyjechał, no.
DJM.
No. O proszę, co tu się dzieje? Widać, że kierowcy na siłowni są, widać, że kierowcy, kuźwa, no. Nie ma lipy, no nie? Rozgrzewka? Rozgrzewka, panowie? <laughs> Bicki muszą być dopompowane. Już jest wesoło, podpisujemy się na kasku, BHP pełną parą, tak? Panie kolego, autografa składamy. Byku, dzięki wielkie. <laughs> Dzięki, byku.
Ponad 1000 zł. Fajne nagrody dla dzieci, medale te same.
A zobaczcie, co tutaj się dzieje na strefie Mercedesa, jakie mamy piękne kobiety. Ach, ta moja żona, ile ma cierpliwości w sobie, za to jej dziękuję. <laughs>
Adneta! Hej!
Zobaczcie, nasz ten mają nawet, widzicie? No, takie są jajca, jest wesoło. No i Robercik już przyjechał. <laughs> Siemaneczko, Robercik, no nie?
Parę słów, jeśli chodzi o dobiegaczy.
No tak, cześć, cześć, cześć. No co biegacze, zaczynacie?
Chętnych do sprawdzenia w konkursie precyzyjnej jazdy, sprawdzenia się z Adrianem i z Kate, zapraszamy do...
To tylko zdjęcie było.
Dawaj, ja sprawdzam. Koniec.
Dzięki, byku.
Hyperpump zadziałał.
Burneika Sport w końcu, nie ma lipy.
Adrian, zostaw siłę na później.
Dobra, dobra.
Od ilu lat ty ćwiczysz?
Od 12 lat, także już minęło 30 lat jak ćwiczę.
Czyli zamiast do szkoły, to ty na siłownię. Czy idąc do szkoły twój plecak obciążałeś specjalnie, żeby przyjemne z pożytecznym było?
Kurde, co drugi dzień chodziłem do szkoły, żeby poćwiczyć. <laughs>
Ćwiczę cały czas dla siebie, mówię jakieś wyzwanie, bam, robimy zawody. No i w kwietniu, przepraszam, w maju tego roku zająłem trzecie miejsce na zawodach kulturystycznych w sylwetce plażowej. No i takie moje małe osiągnięcie, z tego jestem bardzo zadowolony, bo ja przygotowałem się typowo w ciężarówce. Zima, minus 10, ja wychodziłem na parking, ćwiczyłem, no nie? A ktoś robi zdjęcie waszym telefonem?
No właśnie ty!
A ja myślałem, że... Daj telefon!
No dałeś plamy, gościu!
No.
Nikt nie robi!
Dałeś plamy!
Tak patrzę, waszego telefonu nikt nie ma.
No, dałem mu ten telefon, a on kurde tutaj świruje pawiana.
Ja idę.
O, i teraz tak!
My pozujemy, a tu aparatu nie ma, no.
I replay jeszcze! Dobra.
Fajnie, no nie? Dziękuję. Robert nie może wejść.
Dobra, tak można jechać.
Wejdzie, upcha się. No.
Wyjdziemy, wyjdziemy. A teraz już jestem, wiesz, odprawiony.
Teraz zobaczymy, czy Robert wyjdzie.
Stop, stop. O.
Wprawiony.
Jak było?
Zajebiście. Wrażenie takie, że tylko uszy bolą, bo kurde głośno. <laughs> Ale dymu w środku tego było, że nic nie widać, aż masakra. Ale tak to wrażenie naprawdę, chłopak, kurde. O, i mam jeszcze autograf, kurde, nie ma lipy, patrzcie. Piątka, naprawdę dobra robota, zajebiste, kurde, rajda. Ja lubię samochody. Ja od małego z ojcem jeździłem czołgiem, miałem już 3 lata. Super.
Prawie na pociąganie liny.
A tymczasem chłopaki z hardkorowej grupy, czyli hardkorowi trackersi, właśnie zaczynają zawody strongman.
Mamy drużynę Portu Kopytkową, Amber One, hardkorowi trackersi. Wystawiamy wyzwanie.
<laughs> Takie są tu jajca. Dobrze jest.
Cały czas trwa bieg dla dzieci, Sportan. Po prawej stronie dla dzieci do wygrania klocki Lego nie
Jak forma, panowie? Jest dobrze? Jest dobrze?
Jest znakomicie.
tylko. Każde dziecko za udział dostaje coś słodkiego.
No, dobrze. Elegancko.
Jedziemy z tym koksem.
1, 2,
Technika.
200 kilo opona. 200 kilo, proszę zobaczyć. 3.
Aj!
Brawo!
Jeszcze raz.
Dał radę, jest, stop!
Brawo!
200 kilo opona. 2.
Dawaj!
Robert, podpowiedź jakaś? Jak technika?
Więcej nogi, nogi, nogi trzeba używać. Łapać ciało.
Dawaj! Jedziesz, jedziesz!
Prawa
Jeszcze, jeszcze!
Dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, dawaj, tempo.
Przedstawiciel tej drużyny do przyciągania. Nogi, nogi! Tak? Tak, Robert, nogi muszę pracować.
Dawaj, byku.
Tak.
Kilo. Większość z nich to też jest kierowca zawodowy z drużyny hardkorowi trackersi.
Poczuć do góry.
Jest super! I ostatni raz. Tutaj zawodnik prawie 40 ponad kilo jest w jednym pojemniku. Proszę zobaczyć. Tak się nosi zakupy. Jaka technika? To pan jest wysoki, długie ręce, na co zwrócić uwagę, Robert?
Cięższa jest która? Bo chyba już wypił coś, nie? Czy mi się... O! O, teraz minął. Jedzie, jedzie, jedzie. Dawaj, kciuk musi przeprosić.
Tak?
Dawaj, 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 szybko pracuj rękami, nogami też. Szybko, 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 dawaj, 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 dawaj. Stop!
Szybko, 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 dawaj. Idziemy, idziemy, idziemy.
Kopytkowo przeciwko chętnym będzie też hardcore
20.
Dobrze, dobrze, no elegancko. Dawaj, no. A co ja tutaj robię? Nie wiem. Tu z kolegą właśnie...
Jeszcze dociągnę, nie?
Dobra, oponki zmieniają i ciśniemy w trasę, no nie?
Tak jest.
<laughs> W trasę śmigamy. Będą jajca.
Chyba na jedyneczkę zaraz wjeżdżamy.
Jedyneczka, tak? Dobra. I tam właśnie robimy sobie rajd. Dzieje się. Dzięki wielkie, zajebiście było, moi drodzy, aż przeklnę, kuźwa, takie są jaja. Dzięki wielkie, no nie, no dzięki. Dobra, jak z tego wyjść teraz?